Hej, cześć, siemano, z tej strony Stivi, a to jest kolejny materiał z naszego przepięknego Minecrafta. Dam, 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 ziomeczki moje, witajcie. I tak, tym razem chciałbym przedstawić wam modyfikację, która nazywa się A T V Mod, czyli modyfikacja dodaje nam quady, takie quady, które tam widzicie. Jest taki quad, czyli tieru pierwszego, tieru drugiego oraz tieru trzeciego, czyli diamentowy, yy, złoty oraz żelazny, okej. I tak, na samym początku pokażę wam, jak właściwie takiego quada y, złożyć, czyli na samym początku pójdziemy do tej jakby wystawy, następnie przejdziemy do tej wystawy, a na samym końcu przejdziemy do testów na wodzie y, oraz tutaj na lawie też sobie to przetestujemy, się troszeczkę pobawimy. Dobra, tak więc doszedłem do wniosku, że nagram coś dla was innego i, nagra i, i postanowiłem, że nagram właśnie y, jakąś modyfikację. Ogólnie to nie jest jakaś seria, tak więc nie bierzcie sobie tego na poważnie, ale czasami takie modyfikacje będę wrzucał i kurde, troszeczkę mnie denerwują te szalone shadery, kurde. Kurde, shadery mnie denerwują, bo szalone są, szalone szybko słońce zachodzi, to jest denerwujące. Się szybko cień robi, tak więc ja sobie zrobię dzień i tak będę wam tę modyfikację przedstawiał na game modzie, tak więc, e, no tak więc, tak więc nie hejtujcie, dlatego że game moda używam. I tak, ogólnie ja, ja kiedyś na swoim kanale już modyfikację pokazywałem, tak więc yy, myślę, że to znaczy już w sumie chyba nie mam. Przelećcie sobie moje filmy, tam do starych filmów przejdźcie, jak chcecie, to zobaczycie, czy jakieś modyfikacje były. Ja nie pamiętam, bo pamiętam jeszcze, że niektóre filmy to ja dałem na prywatne, ale dobra, nieważne. To więc ziomeczki, zapraszam do prezentacji. Okej, tak więc Stivi jest z powrotem i wita was bardzo, bardzo serdecznie. Okej, o kurde, patrzcie jakie słońce, buzię widzę, buzię widzę w tym tęczu. Dobra, ziomeczki, dobra.
Matuchno najdroższa.
Serce się pokazało.
Dziękuję, tak, serce, Boże, buzię widzę, twarz widzę, buzię.
Ja nie widzę.
Ja widzę, widzę. O, widzę, Matko Najświętsza. Kocham cię, widzę.
Tak więc na samym początku potrzebujemy podzespoły do naszego quada, aby złożyć sobie naszego szalonego quada. I tak, wiadomo, że potrzebujemy silnika, czyli mamy tutaj trzy rodzaje silników. I tak, mamy zwykły silnik, czyli na tier pierwszy, czyli na ten nasz żelazny, szalony quad. Mamy tier drugi, czyli na właśnie ten nasz no, złoty szalony quad oraz na oraz mamy jeszcze taki silnik, czyli na nasz szalony trzeci tier. Tam, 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 czyli nasz szalony trzeci quad, który ten jest, ten jest najlepszy, czyli tak, tier pierwszy jest najsłabszy, tier drugi jest yy, właśnie lepszy, no i tier trzeci jest najlepszy. To więc w taki sposób robimy te nasze trzy silniki, tak się je robi, tutaj widzicie sobie szale, sz, szalone y, rozłożenie zrobiłem, myślę, że dosyć ciekawie to y, wygląda i możecie sobie teraz zatrzymać filmik na przykład i sobie fajnie to e, jakby zrobić. Dobra, zresztą będziecie mieli linka w opisie do modyfikacji, tam wszystko jest. E, tak więc tak się robi nasze szalone silniki. E, a tutaj mamy... Tak, czekajcie, od czego tutaj w sumie zacząć? Zaczniemy od tej strony, tak więc w taki sposób robimy siedzenie do naszego quada, czyli to, na czym siedzimy, musimy na czymś siedzieć, prawda? Tak więc ta, w taki sposób właśnie robimy siedzenie, czyli na górę dajemy skórę, a na dół dajemy zwykłe drewno. Dobra, dalej mamy kierownicę, czyli musimy czymś sterować, prawda? Tak więc w taki sposób robimy kierownicę, czyli dajemy po prostu w taki sposób żelazo oraz koła. Koła są niezbędne i, i nie, nie są na szczęście kwadratowe, ponieważ jakby były kwadratowe, to nie wiem, czy by się coś na nich dało ujechać, to znaczy w grze to pewnie tak, ale dobra. Więc tak wyglądają nasze koła, tak to wygląda. W środek dajemy żelazo, na, a naokoło dajemy węgiel. Dobra. I to w sumie są te podstawowe właśnie podzespoły, jakie potrzebujemy do złożenia naszego quada. Tak więc teraz przejdziemy do składania naszego szalonego quada. Tak więc wracam za chwilę. Okej, tak więc jestem z powrotem. Szalony Stivi się teleportował z tamtego miejsca. Dam, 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 szalony teleport. Okej, i tak, jak, jak już mamy te podzespoły, które wcześniej tam widzieliście, to możemy sobie zrobić jakiegoś quada. Czyli tak, mamy już te wszystkie elementy i każdego quada kłada się w taki sam sposób, po prostu zmienia się silnik. Czyli jak chcemy sobie zrobić tieru trzeciego, to musimy mieć taki silnik z diamentów. Jak chcemy tieru drugiego, to musimy mieć silnik z, ze złota, a jak chcemy mieć tieru pierwszego, to musimy mieć silnik z, z żelaza. Tak więc tak to wygląda. Składa się każdy silnik w taki sam sposób, znaczy każdy quad się składa w taki sam sposób, tylko zmienia się właśnie silnik. Dobra. I tak właśnie, nie pochwaliłem się wam, patrzcie, Stivi mieszka pod mostem. Tam, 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 tu zrobiłem w ogóle taką szaloną drogę, to miało być do testów i możliwe, że zaraz sobie tu e, przetestujemy. Dobra, więc tak, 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 chociaż nie wiem, na początku chciałem wgrać w ogóle modyfikację e, na drogi, ale coś mi to nie pykło, że tak powiem, no i, i, się, i się troszeczkę nie udało. Ale patrzcie, jaką Stivi tutaj drogę odwalił, troszeczkę ta droga taka e, śmieszna. A dobra, nieważne, Stivi budowniczym nie jest, e, tak więc tym się nie przejmujcie. Dobra, to jest szalone łóżko, żebym jak umarł, to nie musiał gdzieś zapierdzielać nie wiadomo gdzie. Musiałem się tu przespać, dobra.
I tak, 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 tak. E, robimy dzień, żeby, żeby słoneczko było. Szalone słońce, szalone cienie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to więc ja tutaj mam te quady, już sobie je tutaj y, ustawiłem. I tak, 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 tak. Mamy naszego quada. Postawimy sobie tieru trzeciego, ponieważ jest najlepszy i najszybszy, tak więc takim będziemy jeździli. Prawda, panie quad? Prawda. Dobra. Tak więc mamy naszego quada. E, I tak, ja wam pokażę jeszcze, jak to wygląda bez game moda. Tak więc game mod... Eee, szalony Stivi. Game mode zero. I patrzcie, jak wsiadamy sobie na naszego quada, to mamy tutaj po prawej stronie jakby paliwo, ale natomiast te paliwo się nie zużywa z tego względu, że po prostu y, nie został dodany jakby baniak z paliwem, czyli nie musimy sobie y, tego szalonego quada jakby wlewać w niego paliwa, czyli jest taki, wiecie, jakby nie, nie, paliwo w nim jest nieskończone, przynajmniej w tej wersji moda, co ja mam. Dobra, tak więc możemy zasuwać wszędzie sobie naszym quadem, który jest głośny, ale głośny ten quad, prawda? Mm, ale maszyna, zaraz zgaśnie, powinien zgasnąć. Zgaśniesz, kładzie? Czy dopiero jak zejdę? Dalej odpalony, cześć, jestem Stivi. O, quad sobie zgasł. Tak więc yy, tak, tak ten quad się ogólnie prezentuje, tam już te quady widzieliście na samym początku. Tam, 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 ale tak się właśnie nasz quad prezentuje. Myślę, że jest dosyć szybki, przynajmniej tego tieru trzeciego, ale to zaraz sobie jeszcze tam na tą drogę yy, wejdziemy szaloną i wam bardziej to przybliżę, jak to wygląda, jeśli chodzi o prędkość, ale dobra. Na początku sobie przetestujemy naszego szalonego quada w, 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 w wodzie. Jak on się właściwie po wodzie porusza? Czekajcie, zrobię dzień szalony. Szalony Stivi robi szalony dzień. Tak więc nasz quad porusza się po wodzie tak, że tak o, no tak, tak się właśnie porusza, możemy nim wszystko przejechać, jest naprawdę szalony, możemy nim daleko jeździć, wiecie, to jest taki, y, wszędzie może chodzić, y, wszędołaz taki, wiecie, czte, czterokładowiec, po prostu możemy nim wszędzie jeździć, jest naprawdę mega, tak więc y, myślę, że jest dosyć y, ciekawie. Może nam konia zastąpić, ho, ho, jest dużo lepszy od konia na przykład, ale zasuwam po wodzie, patrzcie. Mm, ale rajdowiec ze Stevie'ego, dobra. Okej, tak więc tak, tak się nasz quad y, sprawuje w wodzie. Zresztą sobie jeszcze weźmiemy, może wypróbujemy na przykład tier pierwszy. Zobaczymy, czy tak samo będzie jeździł. Tak samo jeździ, tutaj akurat się niczym to nie zmienia. Dobra, wchodzimy z powrotem na tier trzeci, albo weźmiemy sobie na przykład tin i spójrzcie, jak on jeździ, jest dużo wolniejszy od tieru trzeciego. Dobra, teraz wypróbujemy go sobie w lawie. Przez lawę też on przejeżdża, co jest naprawdę mega według mnie. No i tak, ogólnie te quady są bardzo wytrzymałe, czyli naprawdę możemy nimi jeździć po lawie, po wszystkim i one się nam dopiero po długim czasie zniszczą. Jak widzicie, zasuwam, tylko że e, wiecie, jakbym teraz game moda wyłączył, to ja bym umarł, tak więc nie wiem, czy to jest takie ciekawe. Tak, takie troszeczkę dziwne to jest, natomiast jak z wysokości gdzieś spadniemy, to nasz quad wytrzyma to i będzie jechał dalej. Szalony quad, patrzcie zresztą.
Wam pokażę. Game Mode Zero. No i Stivi, Stivi umarł. No, Stivi się pojawił pod mostem, Stivi, Stivi did. Stivi did, a quad sobie cały czas tutaj jest. I on się ogólnie po czasie rozwali, natomiast to troszeczkę potrwa, tak więc go sobie tutaj zostawimy. Włączę Game Moda z powrotem, weźmiemy te szalone quady, a ten niech sobie tutaj będzie. Dobra, tak więc tak to się sprawuje w wodzie i właśnie w lawie. I teraz co jeszcze ja wam tutaj ciekawego mogę w sumie pokazać? Świnio, szykuj się na śmierć. Świnio! O kurde, co to było? Chyba się świni przejechać nie da. No szkoda, szkoda. Przez świnię się przenika. Patrzcie, jaka świnia skubana. Przenikam przez nią. Dom, dom, dom. Dobra, nieważne. A szkoda, myślałem, że się świnie da przejechać czy coś. Okej, teraz idziemy sobie tutaj na górę. Jajko sobie w ogóle wyrzucę, bo mi to niepotrzebne. E, I teraz jeszcze wam pokażę, jak to działa właśnie na tej szalonej drodze. Tylko mi brakuje jednego kłada, tieru pierwszego. Dobra, to więc zaczynamy od tieru pierwszego. O Boże, nie chciałem aż dwóch. Patrzcie, jak go możemy sobie przerzucić, przenosić w ogóle, ho, ho. Patrzcie, jak on skacze skubany, jak piłka. Dobra, więc mamy naszego kłada i teraz sobie możemy nim jechać. Tak więc to jest numer pierwszy. Myślę, że jest bardzo wolny. Patrzcie, jak zasuwa. Tak się wlokę nim, wlokę i wlokę się nimi wlokę. Dobra, tak więc to był quad numer jeden. Spadaj. W ogóle co? Dziury, dziury to są normalnie, normalnie prawdziwe polskie drogi. Ogólnie patrzcie, ile tutaj tych quadów mam. Się bawiłem nimi troszeczkę, ich tutaj zostało, bo sobie z tej drogi skakałem. Ale dobra, nieważne. Tak więc to był tier pierwszy. Teraz y, jedziemy z tierem drugim. Wsiadaj na niego i jedziemy. Ten jest, jak widzicie, już dużo szybszy. I patrzcie, jaki będzie wyskok. Stivi skok! Dom, dom, dom. Dobra, i teraz jedziemy z tierem trzecim, który jest najszybszy. Bum, patrzcie, jak zasuwa skubany. Brrr, poszedł i tutaj drifta i skaczemy pięknie. Wszędzie nim możemy jeździć, no dobra, może nie wszędzie, e, ale większość miejsc można nim jechać. Ale tam brudna świnia była. Muszę tą świnię zobaczyć. Patrzcie, jaka brudna świnia. Świnio, wykąpałabyś się. Świnka, dobra, nieważne, ziomeczki, to chyba by było w sumie na tyle w tym materiale, tak troszeczkę na spontanie, ale myślę, że wam się to spodobało, bo to, nie wiecie, nie było takie monotonne, takie suche i takie w ogóle, takie wiecie, taka typowa prezentacja. To więc myślę, że ten materiał wam się spodobał, jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę, no i trzymajcie się, cześć!